Raz, dwa, trzy. Mhm. Widać? Widać. Drogie wodniki, wraz z początkiem tygodnia, a teraz tak, obok Was dobrzy ludzie, ogrom obowiązków, ogrom rzeczy po prostu jakby do, do ogarnięcia i to mi się pokazuje u Was, ale to nie będą złe rzeczy, to wszystko jakby będzie działać na, na, na Waszą korzyść i to mi się pokazuje u Was. E, drogie wodniki, e, na początku tygodnia mogą Was czekać jakieś ważne wyjazdy w bardzo ważnych sprawach i to mi się pokazuje również. Obok Was mężczyzna, blondyn, e, młody, to mogę powiedzieć, jego rady, słowa e, okażą się bardzo ważne, bardzo znaczące i takie bardzo tutaj e, ważne dla, dla Was samych, prawda? Zrzucicie z siebie krępujące od jakiegoś czasu więzy, sprawy, zaczniecie w końcu żyć, prawda? I to mi się pokazuje u Was. Macie szansę na początki, nowe rzeczy, nową pracę. Jeśli szukacie nowej pracy, jak najbardziej to będzie okres obfitujący w możliwość jej znalezienia, czyli jak najbardziej to mogę powiedzieć. Askary w pozycji prostej szczególnie jakby też tak nawołuje do, do tych początków. Tu nie chodzi jakby od razu o jakieś dokumenty, ważne sprawy, ale o, o sprawy, które pokazują początek czegoś. Wiecie, karta Asa, e, kartą poprzedzającą Asa jest karta ósemka kier. To jest karta, która wróży takie zamykanie starych drzwi, starych rzeczy, aby już się nie martwić o pewne sprawy, aby już pewne sprawy zakończyć, aby się nie bać o nie. Czyli to będzie bardzo ważne i znaczące dla Was samych. Drogie wodniki, to właśnie Wy macie szansę na nowo odżyć, rozpocząć to życie po raz kolejny, tak? I po prostu cieszyć się z tego, co Wy będziecie miały. To mi się pokazuje praca, to mi się pokazują u Was pieniądze, dobre zresztą. Być może macie szansę czy uzyskać nowe oferty, czy uzyskać nowych, tutaj właśnie nowe, nowe jakby... No też ofert, ale po prostu jakby nowe tutaj um, bodźce, gdzie e, będziecie się, się rozwijać. I to mi się pokazuje u Was bardzo ładnie. E, końcówka tygodnia troszkę gorzej się pokazuje, bowiem ten e, piątek, sobota, niedziela jakbyście były lekko przytłoczone, nie do końca mm, zrozumiane, takie mi się pokazuje tutaj poczucie. E, tak, czyli też takie jakby lekko Um, odsunięte, wycofane, albo będzie poczucie, że wśród tych ogarnienia tych po prostu wielu spraw będzie poczucie, jakbyście wy nie do końca miały czas dla siebie samych. Ja też tak w kartach to mogę powiedzieć, bo karty pokazują ogarnianie rzeczy i spraw, często też decyzji, e, których się nie cofnie, bo karta siódemki kary, ja często porównuję tę kartę do